Ta nagroda jest wyrazem uznania i wdzięczności dla wspólnoty przedsiębiorców naszego województwa. Jest wyrazem uznania dla Państwa wyobraźni, dla Państwa wizji, dla Państwa woli podejmowania walki konkurencyjnej, dla Państwa głębokiego przekonania, że w tym konkurencyjnym wyścigu trzeba prowadzić, a nie podążać za innymi. Jest też formą uznania dla Państwa odpowiedzialności. Odpowiedzialności najpierw za Wasze rodziny, za Waszych współpracowników, za małe ojczyzny, w których przychodzi Wam pracować, wreszcie za ochronę środowiska. Jest to też wyraz uznania za Państwa codzienną odwagę ponoszenia ryzyka w tej walce konkurencyjnej. Nagroda ta jest też wyrazem wdzięczności za to wszystko, co w Polsce Środkowej, w naszej małej ojczyźnie udało Wam się zrobić. I muszę z dumą powiedzieć, że rząd, który mam zaszczyt reprezentować, jest tym rządem, który podjął strategiczną decyzję partnerstwa z polskim biznesem. Partnerstwa, a przez to także spolegliwego tam, gdzie Państwo tego potrzebują, wsparcia, tak w kraju, jak i, co bardzo ważne, za granicą.
Obok rządu państwa partnerami są samorządy, a więc ci, którzy na miejscu rozpoznają państwa często bieżące potrzeby i starają się je po prostu zaspokajać. Ale ta wdzięczność dotyczy tego, co państwu i w Polsce, ale także w części Polski, w naszym województwie udało się w tym partnerstwie zrobić. A efekt tego znamy wszyscy. Odwołajmy się tylko do czterech ostatnich lat, lat naszych rządów. Co stało się w Polsce dzięki tej współpracy biznesu z samorządem i z rządem? Produkt narodowy brutto udało się przez te cztery lata powiększyć o dwadzieścia procent. I to jest wielki powód do wdzięczności społeczeństwa polskiego, przez to społeczeństwa naszego województwa dla polskiej, dla naszej środkowo-polskiej przedsiębiorczości. Bo powiedzmy sobie wprost, niezależnie jak wspierać polski biznes, rząd by się starał. Jak spolegliwym partnerem nie byłby samorząd. Jak nie wiem, jak bardzo wysokie standardy etyki pracy by prezentowali państwa współpracownicy. To tego sukcesu bez was po prostu by nie było. Zakończę taką niezbyt oryginalną metaforą, szanowni państwo. Jeśli na naszą Rzeczpospolitą spojrzymy dziś jako na statek, który przez wzburzone fale współczesności zmierza w kierunku dobrobytu, a powiem więcej, postępu cywilizacyjnego, to załogą jest społeczeństwo. Rząd stoi na kapitańskim mostku, ale silnikiem są polscy przedsiębiorcy. I za to bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję Państwu.